Siemano ludziska, witajcie z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagramy w Prison Architect na modach, gdzie usiłujemy zrobić z naszych yy, więźniów wampiry. Mianowicie zmusić ich do pracy w nocy, a spanie za dnia. Nie wiem, według mnie to powinno się dać, to jest do zrobienia. Spróbujemy jeszcze ze dwa dni. Kurde, nie wierzę. Jakimś cudem gościu nam tędy spieprzył. Mm. Może K dziewięć dodatkowo tu ustawimy. Albo po prostu inaczej to zrobimy. Dobrze, tam niech się dzieje co chce. Na razie nie będę zwracał na to uwagi. A tu zrobimy system podwójnych drzwi i tyle. Ym, tak. Więc ty zostajesz tu. Ale przestawiamy patrol tam. No. A właśnie. Jeden z nieznaną reputacją. Dobrze. Będzie teraz trochę ciężej to parę dni. Mm, bardzo ciężko będzie nawet, coś mi mówi. Nie no, w sumie okej, dobra, dostali po dupie i się uspokoiło. Stu więźniów ma wszelkiego rodzaju różne ale. Budkę telefoniczną. My spróbujmy dalej robić swoje, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale nie, moment, maleje. Malało przed chwilą. Widzieliście to? Dobrze, na razie się tym nie przejmujmy w takim razie. Jest jak jest. Ale jest to tylko stan przejściowy, z którym jakoś sobie poradzimy. Tylko nie wiem czemu tutaj nie miałem dostawionej tej trzeciej ściany. Ach, oj, burdy, burdy.
Dobrze, jak potrzeby? Higiena, reszta rzeczy, oni sobie z tym jakoś radzą. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w tym więzieniu, to na razie jest kicha. Ze względu chociażby na ilość rozruchów, które się dzieją. Kurczę, najgorsze jest to, że ci, co się buntują, e, tak, to ich po prostu nie ogarniemy, bo oni teraz robią bunt. Trafiają do... Tutaj właśnie do izolatek. I z izolatek potem w izolatce on się nie wyśpi. W sumie to jest takie błędne koło trochę. No ale miejmy nadzieję, że... Miejmy nadzieję, że to błędne koło się jakimś tutaj sposobem odetka. O, ale widzicie, no nie danger teraz niezadowolenie e, spada. pięćdziesiąt jest najedzonych, trzynastu mówi, czternastu mówi, że jest dobrze traktowanych. piętnastu, szesnastu. Jezu, co się dzieje? Czyżby to miało pomóc? I teraz widzicie, przez to, że jest właśnie... Jeżeli oni się wezmą, przestawią na ten tryb, taki jak ja bym chciał, to rzeczywiście będzie bardzo ładnie wszystko działać. Zaczyna być dobrze. Tylko bym musiał niestety ustawić, żeby nie było tych kar aż tyle. Przynajmniej na razie. Jezus Maria, ile tu mają ubrań. No tu mają dużo ubrań, nie mają właśnie tych, kurczę. Brakuje im żelazek. O, autozapis. Dobrze, teraz ty idź tu. Ty idź tu, trzeba ich trochę podleczyć wszystkich. Ale ogólnie zdaje mi się, że zaczęło lepiej funkcjonować, bo widzicie, w nocy jak pracowali, roznosili też sobie odzie odzież. Więźniowie, nie było tylko tak, że tylko e, ci pracowali nad tym. Mm. Janitorzy, e, woźni. Tak. Pracowało nad tym wiele więcej osób. To jest też może jakiś klucz tutaj do tego, żeby to właśnie z jakoś tak z optymizmem łyknąć. W zależności wszystko też od tego, czy będą chcieli teraz się położyć spać w nocy. Znaczy w nocy, teraz jak będzie czas na spanie. O, i dwudziestu mówi, że jest dobrze traktowanych. No proszę. Dobrze, i czas spać, więc wypieprzać do sel i palulu. Jestem ciekaw, czy ten sen zejdzie. Czy zacznie spadać. Czy to będzie tylko takie w sumie sztuczne zmuszenie ich do snu.
Hmm, zobaczymy. Bo jestem ciekaw. Jestem tego naprawdę ciekaw. W sumie chyba bardziej by się opłacało, gdybyśmy dali im czas wolny, bo z tego co widzę sen, ten czas na sen teraz nikt z tego nie korzysta. Ale idzie im komfort w górę, no to jest chociaż taki plus. Czuję się bezpiecznie, tak? Ale zaczynają rosnąć niepokoje. Hmm. Może byśmy musieli to trochę poprzesuwać. No i widzicie, i teraz niezadowolenie na sen im jeszcze rośnie. Byśmy musieli to trochę zmienić. Od której godziny im w ogóle wchodzi, żeby chcieli spać, nie? To jest pytanie. Możemy w sumie cały grafik przesunąć o trzy godziny w dół albo cztery. Czekajcie, zróbmy pauzę. Zastanówmy się nad tym. Bo tak jak widzicie, to nie działa, czyli na przykład raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj, macie. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć. Tak, czyli w tym momencie od szóstej mają dwie godziny jedzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć godzin snu. Jedzenie. Pracy. Takie prace wychodzi osiem godzin. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No dobra, dziewięć godzin. No dobrze. Tylko tak, powinien być sen tu, a jedzenie tu. No dobrze, i teraz powinno być dobrze. Może teraz się kimną, chociaż na trochę. Tak widzicie, takim w ogóle nie schodzi właśnie ten sen i nie wiem, czy to jest... Hmm. No dobrze, no spróbujemy ich zmusić mimo wszystko do pracy w nocy. Zobaczymy, na ile to się uda i od której godziny? Od której godziny mnie ciekawi? Jak będą mieli teraz ten sen, zacznie im on spadać.
Bo w sumie do czasu, jak nie będą mieli e, wysokiego, ten, nie zacznie im schodzić sen, to im po prostu wciśniemy, e, żeby robili na przykład mieli czas wolny, czy coś takiego. Coś takiego trzeba będzie wymyślić. Wymyśleć. Mi się wydaje, że od dwudziestej, jak od ósmej do ósmej są wizyty, to od ósmej dopiero będą się kładli spać. Mam takie przeczucie. Trzeba by po prostu to wycisnąć tyle, ile się da, a potem pomyślimy dalej. Hmm. Są niezadowoleni, bo nie mogą spać. Ale też nikt nie chce się położyć spać. To jest trochę idiok- idiokracja. Zobaczmy, jak to będzie. No, teraz, te, teraz to jest taka trochę monotonia, ale komfort im przynajmniej rośnie, tak? To jest jedna, jeden z plusów całej sytuacji. O, tutaj pan się zaczął rzucać na naszych oczach. O tym typku myślałem. Ech, zobaczmy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że to będzie jakoś tak w miarę porządnie. Na przykład, nie, no wiecie, mi nie przeszkadza na przykład, że im damy więcej czasu wolnego, tak? Jeżeli damy im więcej czasu wolnego, to w summa summarum, tak czy siak, będą mieli tylko... Ym, będą mogli tylko właśnie zająć się ze swoimi sprawami wszystkimi. Ale to chciałem teraz zacząć, że o dwudziestej jak mur pyknie, że zaczną ten... Zaczną się do łóżek kłaść. Kurde, też nie. <laughs> Niedobrze. No i coś mówię, że wrócimy chyba do starego systemu. Wiecie, bo jednak... Jednak to, co się teraz dzieje, to trochę jest... Poziom ryzyka wysoki. No już jest ciemno za oknami. Powinni się w tym momencie położyć i spać. Tak? Dobra, spacyfikujcie kogo trzeba. My robimy badania naukowe teraz. Oj, poleci nam na naprawach. Do której mają ten sen? Do dziesiątej, ekstra. Wyjdzie na to, że im nawet na dziesiątą nie wyjdzie.
Hmm. No, od dziesiątej dopiero się kładą spać. Dobrze, złapaliśmy punkt, w którym można się zaczepić. Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć godzin snu. Tutaj jedzenie. Tu jedzenie. Hmm. Tylko że... Dobra, czekajcie. Trzeba to zrobić znowu na spokojnie. Ojejku, żeby tak najlepiej się kończyło jedzenie tu. Można, żeby na przykład mieli, nie wiem, kilka godzin czasu wolnego, na przykład to pięć, tak? cztery. Dajmy im cztery godziny czasu wolnego. I na przykład, yy, tak, tutaj właśnie dwie godziny więcej snu. I tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesiąt, dziesiąta i jedenasta godzina. No dobrze. Nie, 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 wychodzi. Wracać spać, wracać spać. No dobrze. Czyli no niestety nie udało mi się ustawić tak jak chciałem, ale... Bo jednak gra wymusza, żeby od godziny dwudziestej był czas taki, że mogą spać. No niestety, trochę... No nie, nie udałoby mi się niestety tego. Nie udałoby mi się tego zrobić. Przykro mi, jeżeli rozczarowałem was, siebie też rozczarowałem w tym momencie, no ale... Bu. Kurde, wierzę, że to się da zrobić. <laughs> Ech, no dobra, niech będzie. Czyli od dwudziestej drugiej mogą spać. Do dwudziestej drugiej mają pracować. W takim razie. W ogóle mam teraz tak roztrzepany ten grafik, że ich potrzeby to będzie jedna wielka kolejka. No w sumie zobaczmy, do której, kiedy im zejdzie tak do... O, w sumie. Po, powysyłajmy lekarzy. Zobaczmy też, w którym momencie zejdzie im właśnie, żeby tutaj się trochę bardziej ogarnąć z tym, że sen, sen się skończy. Myślę, że teraz będziemy pewnie potrzebowali ze dwa dni, żeby to dokładnie wybadać. Doktor. I teraz tutaj pani doktor, proszę. Teraz tu. Ty za to polecisz. O, w tym bloku nikogo więcej nie ma? Kto wymaga leczenia? O, bardzo ciekawie.
Tam tych, tymi rannymi się zajęli. Bardzo dobrze. Zaraz wyjdzie na to, że będzie trzeba od dechy do dechy to robić. Tak jak mają ustawione. Jak zostanie mniej niż dwudziestu, to już się tym nie będę przejmował. I uznam, że wtedy to już będzie dobry wynik. Tylko żeby właśnie o której to wskoczyło, nie? To będzie to. Znaczy, jak oni się już tam wbiją też w rytm, to już będzie też inna para kaloszy. No, ale to... Ten bunt normalnie to było coś świetnego teraz. Naprawdę. No nie spodziewałem się, że dostaniemy w ogóle. Że nie spodziewałem się, że coś takiego się w ogóle stanie, ale... No jak tak ładnie pójdzie, to o piątej w sumie już będzie można ich z łóżek wykopywać. Bo byli naprawdę mocno przemęczeni, więc można liczyć też na to, że mm, szybciej się ich wyciągnie z łóżek i będzie można szybciej im też dać całą resztę rzeczy do pracy. No nie bym chciał jeszcze... No Jezus! Ściąć im będzie można godzinkę spokojnie. No jasne. Dobrze, czyli tak. E, eat. Free time. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czy to dziewięć godzin pracy mnie satysfakcjonuje? Tak, satysfakcjonuje mnie zdecydowanie. Hmm, poczekajcie. Zrobimy jeszcze taki numer, że niech mają od ósmej tu, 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 tu i tu. Takim zrobimy. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć godzin snu będą mieli. A dlaczego od ósmej chcę, żeby mieli czas wolny? E, ponieważ jak od godziny ósmej będą mieli czas wolny, to będziemy mogli wtedy też, właśnie czterech więźniów, e, to będziemy mogli wtedy zdecydowanie wiele łatwiej załatwić taką rzecz, jak to, że są wizytacje od ósmej. Rozumiecie, prawda? No. Czyli po prostu jeżeli ktoś przyjdzie, żeby się widzieć z rodziną, to akurat godzina ósma. Wszyscy będą mieli tak zwaną labę. Będzie można działać. Myślę, że teraz po- powinno już być wszystko dobrze. Reformę mamy bardzo wysoko, to mi się podoba. Milion trzysta więzienie kosztuje też, mi się to podoba. Teraz tylko, żeby to utrzymać, nie spatolić tego więzienia i nie zniszczyć go do reszty. Bo niestety... Im dalej w las, tym widzę chyba prościej będzie to zrobić.
No dobrze, po poprzednim odcinku w sumie, jak się tyle działo rzeczy, było nieciekawie, no ale teraz myślę, dam radę jakoś stanąć z tym wszystkim na nogi. Dużo w ogóle żywności tutaj mamy. Są pewnie światła, tak. No to światła od razu możemy powyrzucać. No bo po co mają leżeć tak naprawdę? Mamy jeszcze pięćdziesiąt innych świateł w magazynie, więc no... Gdyby to były jakieś rzeczy ważne, typu, nie wiem, jaildory. O, no to byłoby coś, to byłoby coś i to by można było zostawiać. Yy, tak, czemu zadyma na kantynie? Z pewnie z powodu pozostałych potrzeb. No dobrze. To, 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 to jest do wyjaśnienia w takim razie, ale to będzie kwestia tego, że teraz jeden dzień będziemy mieli znowu taki kruchy. Znaczy jeden poranek. Ale myślę, że tego reżimu już nie będziemy zmieniali. I będzie dobrze. I powinno być dobrze. Nam nawet powinno być bardzo dobrze. Ponieważ będą mieli większe... Oni będą bardziej dbali o swoje potrzeby, tak? Podczas tego czasu wolnego. I teraz zobaczcie. Zobaczcie. Godzina ósma. Idzie, idą wizytacje, a oni mają czas wolny i mogą robić co chcą. Czyli będą mieli czas właśnie porozmawiać z rodziną, jak ktoś przyszedł. I T T, i T P. Ekstremalnie brutalny i nieznany. No dobrze, no to takich to tam wciągamy nosem. Czyli nic się tutaj złego stać nie powinno. Teraz tylko tak, przetrwać te pierwsze zamieszki i powinno być dobrze. Potrzeby. Higieny. Okej. Higiena schodzi. Wolność schodzi. No nie, no freedom to jest w sumie wolność. Reszta też zaczyna powoli tutaj oddziaływać na lepsze. No tylko niestety bezpieczeństwo jest na niskim poziomie i to mnie martwi. No ale myślę, że sobie poradzą z tym jakoś, chłopaki. Dobrze, czyli tak, to co powinno być tu zrobione jest... Ech, ten drugi blok. Myślę, że powoli możemy zacząć oddawać go do użytku. Tak, prysznice oczywiście. Prysznic się na pewno przyda taki duży, no bo będziemy mieli bardzo dużo ludzi. Dobrze, Reform Education Program. Było to, co pukło. No to o co tu drzesz się? No w sumie ty nie masz nicze-, do niczego dostępu, no ale trudno.
Wy tam jesteście w nagrodę, więc nie musicie mieć rozrywek. Ale macie półki z książkami. A nie, nie macie. Nie, no macie tutaj bookshelfy. Nie narzekać. Bę. Krzycz głośniej, tak się nikt nie słyszy. Wy tam się możecie buntować. No i widzicie, i teraz te wszystkie tutaj podstawowe cztery mm, potrzeby, <laughs> nie mogę się wysłać, dają radę i w sumie połowa czasu wolnego za nimi, a to wszystko sobie jakoś tutaj radzi. Jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Czemu? Tu mi się wydaje, że jest gościu. Jezu, nie, dobra. Ojejku, już myślałem, że to jest gościu w tym, w żółtej bluzce. No on po prostu bluzkę do ćwiczeń zdjął. Nie no, w sumie to jest rozsądne, nie no, nie przepocisz sobie ich tak. Nie przepocisz ubrań w taki sposób ostro. No i tak. W sumie potrzeb nie ma. A wszystko się opiera tak naprawdę na tym, że mają dużo czasu wolnego. Myślę, za trzy dni jeszcze. I z tym się uporamy do reszty zupełnie. Fajnie by było. Byłoby naprawdę fajnie. I teraz tylko pytanie, jak zda egzamin <laughs> ten duży czas, który będą poświęcali pracy. No jestem trochę, przyznam, zaniepokojony tym, co to się będzie działo, no ale okej. Okay. Tutaj by się przydało, żeby te naprawy ruszyły, ale to musi być eksport. To będzie jeszcze jeden dzień teraz do przodu i będzie myślę. I będzie myślę to, co trzeba. Tak, tutaj mamy tą część, więc można tutaj dostawić. No już w sumie niech tutaj zacznie działać. Ten blok jak zrobią, będzie miło. Oczywiście tutaj ciągle pies czuje, że coś jest tam, jakieś podkopy. O, właśnie dzisiaj w nocy ogólnie będziemy im trzepali cele, ponieważ będzie mi to potrzebne do szczęścia, żeby właśnie wszystko chodziło jak ta lala. No, proszę bardzo. Potrzeb prawie nie ma. Optymalnie działające więzienie. No kurde bela, nie wierzę, że mi się to udało. <laughs> No dobrze, zobaczymy, jak to będzie teraz chodzić. Przede wszystkim obiekty sprzedać. Sprzedać tego drewna trochę, żeby się pozwalniało miejsce na stołach.
Zobaczmy, jak to wygląda z logistyką. Niezbyt dobrze. <laughs> E, praca, nie. Nie, nie. Jezu, program. O to mi chodziło. O, ale jest tutaj kilku typa, który chce się uczyć do tego. Więc jest dobrze. To jest już optymistyczny. Optymistyczny punkt. Wręcz rzekłbym bardzo optymistyczny. No i tak, teraz właśnie jest to, że czego ja nie chciałem, co chciałem uniknąć, że oni teraz będą już chodzili na te programy. Reformy i całą resztę. Kurde, i to mi właśnie wyciąga ich z miejsca pracy, no i to jest to. Z drugiej strony, no to dobrze, niech się kształcą, niech się uczą. No ale... O, o czy ten pan jest wypuszczony wcześniej? Nie, on po prostu tam przeszedł sobie na spacer. No dobrze, jak on tam po prostu przeszedł na spacer, to my będziemy musieli dostawić dodatkowe drzwi tutaj. Ja wiem, że to będzie taka trochę zbędna i nikomu niepotrzebna część działania, no ale... Ale czasami trzeba. Tak? Na eksport już tam jakieś drewno znowu ląduje. Jest dobrze. Powoli zaczyna znowu teraz, po tym co zacząłem mieszać, to po prostu było, było dużo tego. Tylko widzicie, no właśnie teraz mi się nie podoba to, że te wszystkie... Inaczej, możemy wyrzucić jakieś programy. Kitchen Safety na pewno Z dwa, bo to mi się nie przydaje. Foundation Education Program. No dobra, zostawmy jeden, bo w sumie i tak jakby tam ktoś chciał iść, to ten. Behavior Therapy na pewno nie zrezygnuje z tego. Drug Addiction to można wywalić ten projekt. Alcoholic Group Therapy. Dobrze. Parolki na pewno. Spiritual. A wyrzućmy T dwa. Tutaj oczywiście niech zostanie jak jest. E, Gathering. Mm. No niby no teacher, ale jak sobie tam wyc... Hmm. No dobrze, po to tam się podopłaca, pozmienia. Gdzie tak jak tutaj na przykład potrzebujemy dwa, no to będą dwa starczające. Tutaj niby nie mamy nauczyciela, tutaj ten jeden jest pusty. Więc nie wiem też po co to.
I tutaj te klasy niech będą. Hmm. No dobrze. A tamto niech zostanie jak jest. Zostawimy sobie na początku teraz tak trochę więcej tutaj elementów, które by mogły być zależne od właśnie zewnątrz. Czyli... O, jasne. Dobra, ludziska, będziemy kończyli powoli ten odcinek. Z powodu telefonu, który pewnie się mną wbija jak diabli. Także dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, hej!